Ej, poproszę, żeby mi odcięli trytkę. Trytkę.
Układaj sobie co chcesz.
Teraz nakładam.
Dobra, ziemniaczki.
Ty naleśniki. siedemset złotych zaraz będzie?
Za siedemset złotych wiesz?
Nie no, jest...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Z czym są te naleśniki, jakbym mógł się dowiedzieć?
Słucham?
Naleśniki z czym są?
Z serem.
Z serem. A mozzarella czy jaki?
Biały ser łoczko.
A, dobra, to dziękuję.
Dobra, ja dużo zjem. Może jeszcze trochę ziemniaka.
Masz już ziemniaki.
Tam na górze masz podpisane, co gdzie jest.
Ty no. Ty, ja mam ochotę na mielonego w sumie. Hmm.
Jednego mielonego?
No.
Najesz się?
Ta, bo jest jeszcze tu dobiorę sałatek.
No to dwa, ty się nie najesz jednym. Mielonym.
Znaję się.
<laughs> Mielony je mielonego. <laughs>
<laughs> Pulpet, nie pulpety.
Ty masz jeszcze szczawiową z, jab- z jajkiem, jak chcesz.
Nie. Ty dobry obiad sobie wziąłem?
No to mało, ty się nie najesz nawet. To już ja wziąłem dwa, dwa różne mięsa.
No ale jestem na diecie.
Ja też. Nie no, chłop znowu pisze, wiesz, że auto nie masz. Naucz się polskiego.
A wiesz, że auto nie masz?
No Jak było?
K W?
Dzień dobry. Jak się tu stawia?
Tam talerzyk po kolei.
Okej.
Ty i co, ty wziąłeś ten kompot wieloowocowy?
No, ja sobie wziąłem kompocik.
Ile będzie?
Teraz zniżka jest, tak? Happy hour.
czterdzieści procent rabatu.
Aha, znaczy razem pani policzy tutaj.
A to razem, dobra, super, dziękuję.
Mhm.
Proszę następne.
Znowu.
Stawiaj sam ten.
siedemdziesiąt dwa złote
I kartą.
siedemdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt sześć groszy. Proszę bardzo.
Potwierdzenie z kartą.
Dziękuję.
Słomkę sobie weź.
Po co ci słonko? A, do picia.
Proszę smacznego i do widzenia.
Dzięki.
Jak ty wziąłeś jedzenia za jakieś pięćdziesiąt złotych?
Szczerze? My byśmy kurwa w maku więcej zamówili, zamówiliśmy kwotę. O co chodzi, że tak drogo jest?
Wiesz, że ty wziąłeś sam za jakieś pięćdziesiąt złotych, tak jak wziąłeś więcej, tak.
siedemdziesiąt złotych za dwie osoby. I jeszcze happy hour jest, że jest taniej. What the fuck? A bez happy hour by było ze sto pięćdziesiąt złotych. Przecież w maku jest taniej.
A mniej jest zdrowe.
Niesamowite. Człowiek chce się zdrowiej odżywiać i płaci dwa razy więcej. Nie opłaca się zdrowo odżywiać. No, stary mielony.
Mnie zastanawia, czy jest podatek cyfrowy na piciach zero. Czy picia zero powinny kosztować tak z pięć złotych mniej.
Prawda. Potem kupę zrobicie? Nie. Niedobry ten mielony. Stary. Czuć, że długo leży.
Ja idę po sól chyba.
Sól?
I pieprz. Yy, sól i pieprz bym poprosił.
Na górze nad surówkami mytanką.
Dobra, dzięki. <laughs> Stonks. Opłaciło się zjeść. Dla tej soli i pieprzu.
Za darmo?
Nie to jest.
Smacznego.
Smacznego. A wiesz, że nadmiar soli też niezdrowy?
A wiesz, że te ziemniaki w ogóle nie są słone? No. Wiem, wziąłem. Dzięki.
Czyli ser nie sporo z ziemniaków. siedemdziesiąt złotych gość zarabia siedemdziesiąt k plus.
Ale się smażą na kijasa.
Niesamowite, że wy myślicie, że ja siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie wyciągam.
A podatek?
Nie, ale żebym w ogóle nawet, wiesz, wyciągał z podatkiem i z, z wydatkami.
Nie no, ty ile tak?
Nigdy w życiu nie zarobiłem siedemdziesięciu tysięcy miesięcznie.
Trzy tysiące miesięcznie?
No razy dziesięć.
Trzydzieści tysięcy miesięcznie?
No minus to, na co na content wydaję.
Oleon Sigma. Ki Azdus i Kijek, przywieziecie mi maczka, byłem dzisiaj w Północnej.
Minus podatek. Nie.
Dzięki za smacznego. Ja muszę dopłacać tego biznesu. Ale powiem wam tyle. Twitch tyle oferuje za powrót na Twitcha,
Ile? Ja słyszałem, że dziesięć tysięcy, jakoś niedużo bardzo.
że rozważam, rozważam powrót.
Tak? I ja nie będę mógł być na Twitchu.
Powiem tak, opłacało się przejść na Kika, bo ci, co zostali na Twitchu, nic nie dostaną, a ci, co przyszli na Kika, dostaną po to, żeby wrócić na Twitcha.
<gasps>
Hmm.
Pajaloka mafia zabiła ponoć. O ja pierdzielę, przez mo...
Co zrobił?
Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Byliśmy wczoraj oglądać auto z Pajalokiem. Czekaj, przeżuję. Wczoraj Pajalok chciał kupić auto. I ja miałem plecak, ja nagrywałem tam i ja tam coś tam, wiesz, podkręcałem. I widzowie zadzwonili do nich, że nagrywamy i w ogóle i chłop się spruł, zadzwonił do Ewy i powiedział, że wpierdziel mamy.
Ale to on nie widział kamerki?
Nie wiem.
Tak, bo rozumiem, że byliście kupować z kamerką z samochodu.
No tak, ja miałem kamerkę na sobie.
To on jej nie widział?
Nie mam pojęcia.
I co, jak to się skończyło?
No, jeszcze się nie skończyło.
Ja widziałem, że wczoraj jakiś typ przyszedł i pukał drzwi Pajaloka. A Paja mu nie otworzył.
Ta, ten Wojtuś jakoś, czy jak on ma.
I w końcu sąsiadka chyba wyszła i go przegoniła. Warów, co ty w ogóle piszesz? Zobaczcie, jakie wiadomości pisze Warów. Przecież to jest nienormalne.
Azdus... Azdus i Kijek, ty powinniście nagrywać, a nie jakiś azbest.
Co? Ty nie umiesz, ty nie umiesz czytać, czy on pisać?
Żeby ra... On pisać. Azdus i Kijek. Ty powinieneś nagrać, a nie jakiś azbest. Ty, ja dobrze przeczytałem pierwszy raz.
Czyli przeczytałeś, coś, coś źle napisał.
No.
Wojtuś mówi, że Pajlok wisi mu piętnaście ka za narkotyki. Dzięki za smacznego. Nie chodzę w damskich butach. Ej, wiecie, że Franek zbanował K W u siebie i ja też planuję to zrobić.
Tak? Jak wygląda ban K W?
Że jak piszesz K W, to od razu timeouta dostajesz. Jedyne, co będzie można pisać na czacie, to emoji angry.
A przecież tak piszą mu nie o K W.
Co?
Przecież tak piszą mu nie o K W.
No jakie łyse tak. Nie podzielisz się z kim? Czemu masz trzy dziury w...
No to jest powalone, że masz, zobacz, tu masz dziurę. Dziurę na zakole tu masz.
Co mi... Co mi zrobił z tymi włosami?
I masz tu dziurę na środku czoła.
Gdzie ten fryzjer? No był. Fryzjer z AliExpress? Tak to wyglądało.
A co on ci przy drzwiach strzygł?
Mhm. A my strzygł w przedpokoju. Normalnie się, się siedzę, a mnie strzyże.
No.
O moje fotel obijają się drzwi i wchodzi jego współlokator z zakupami i idzie sma smażyć obiad w kuchni.
Zobaczy, spójrz na siebie, wrak człowieka. Człowieku, jak mam na siebie spojrzeć, jak ja mam zeza?
Jak kto zazdrości życia Kijkowi? Kto chciałby być jak Kijek? Pisze jeden. Szczerze lepiej cię Kindle za złotówkę ostrzyc?
Idę zrobić reset przed urbexem. Dobrze, Verlux. Dawaj buskut.
Nie no, zobacz ile osób by tak chciało.
<laughs> Ale ty serio bierz... W.
Ej, chciałbym, że mój czat pisał W albo L.
Czemu wyobrażacie? No bo wczoraj nie ten, nie wszedłem na parku linowym.
Takie fajne amerykańskie. Ej, widzowie. Robimy teraz challenge. Każdy, jak coś, coś mu się podoba, pisze W W, czyli W W, że win, albo L, jak mu się nie podoba.
Oni mają pisać cały czas L.
Ja bym pisał W. Kijek W. O kurwa.
siedemdziesiąt dwa złote za dwa ziemniaki i kotleta.
To zrób emotki. A, bo tu nie ma emotek pewnie na kiku. No tak.
Jest, bo marnie wyglądasz, wiem. L L równa się Leon. Leon Sigma napisał.
Właśnie sam coś sam się obraził, bo L znaczy loser.
<laughs>
Leon dwieście I Q. Chcecie iść na Urbexa jak deszcz pada? A co, my z cukru jesteśmy?
Ja mam sześć i pół K.
Dobrze, bo jak jest deszcz, to żule nie będą.
No właśnie będą, będą się chroniły.
Dobra, jest kijek, bo już kończę. Więcej jedzenia, mniej gadania.
Azdych fryzura na pieczarkach. Serio tak źle wyglądam?
Weź sobie zrobić zdjęcie z tego profilu. Błagam cię, Azdus. Wyślijcie mu klipa teraz, jak wygląda. Dobra, ja ci zrobię, czekaj.
Jedz suróweczki, kijek, bo nie urośniesz.
Czekaj, po- weź się obróć tak. Nie, drugą stroną. Czekaj, zrobiło się? Zrobiło, ma.
Kurwa jest. On mi włosy wyciął?
Mówię ci o tym od pół godziny. <laughs>
Ona się źle się ułożyły włosy.
Cały czas tak masz, cały czas masz dziurę na zakole.
To cię frygał? No cofnij sobie wodę. Jakiś Wietnamczyk w swoim domu. Co ma studio w przedpokoju.
Jest też, dla ciebie też jest takie suche?
No. Chuj pet, tylko mówiłem ci, że ten mielony strasznie suchy. Za stary, długo leży. Jak za siedem dych, słabe żarcie.
Nie, ja nie wiem, co to on za suche.
Jest, bo nie urośniesz.
Nie, ja sobie zjem sałatę.
Jak za siedem dych oceniam na chujowo. Mielony tam leży od dziewiątej rano? Nie zdziwiłbym się. Kijek L L, Love Leon. Zajebisty fryz, dobrze wyglądasz? Dzięki. Po takim komentarzu chce mi się od razu żyć. Tak zrobimy. Ale serio dobry fryz? Ej, ja wiem, dlaczego wam się niektóre koszule nie podobały. Bo po prostu fryzura nie oddawała. Robisz dietę czy masę? No, jak, jak robisz masę, to też jest dieta. Masz albo redukcję, albo masę.
Dobra, już.
Już się najadłeś?
No.
No zjedz, tylko trzy dychy na talerz zostawiłeś.
Jakie trzy dychy?
trzydzieści złotych na talerz.
Nie no.
Po co sobie tyle sałatki nałożyłeś, jak nie jesz?
Dobra, jem. Bo, bo czasu nie ma.
Jedz sałatkę. Jedz sałatkę. Idziesz już do kibla, czy nie?
Kto?
Ty.
Nie.
No to ja idę do kibla, jak tu wrócę, ma być zjedzona sałatka.
Okej. Dobra, poszedł.
Nikt nie oczekuje, że będziesz plastykiem.
Ogarnięte. Ej, pomóc pani? Ja to wezmę, wrzucę.
Ja wezmę, dzięki.
Wyrzucę, proszę, nie trzeba.
Ale i tak muszę tam iść. Dzięki ci bardzo.
Proszę.